Hej, siemano, z tej strony ronnie, witam was w otwieraniu paczek. Co to, co to się dzieje? B P L! W końcu nazbierałem fundusze i możemy sobie pyknąć tak z ponad pięćdziesiąt paczek, tak czterysta tysięcy może przepierdolę na paczki. No nie wiem, no nie wiem. No w pierwszej paczce Kamil Stoch i nic poza tym. Uuu, normalnie. Kciuki. Teraz, teraz, teraz. No, znowu nic. Jezu, ja już to wiem wcześniej. Wollscheid, wow. Wow, dwa srebrne. E, może tak boją się na mnie te smerfy patrzeć, to się może obrócę, no ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dan, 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 dan. Dan, dan. Tak mi się wydaje, że otwierając te paczki tak późno, to już tam chyba żadnego niebieskiego z B P L nie ma. Ograniczona ilość, wszyscy wszystkich dostali. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. No ja nie, żartuję. Ja mam po prostu pecha, nie? To, to jest niemożliwe. czterysta tysięcy pójdzie w błoto i co? Nic. Terere, Ambrosini, super, Lord Bendtner. Wow. Boom! Widzieliście to? A my co trafiamy? O, człowieka, który... What the fuck, FIFA w ogóle? Co, co to jest? Hop, sił, osiem bab, siedem dup. Co, co, powiedz mi, co mam zrobić? Zatańczyć? No ja nie wiem. Pierdnąć się, żeby mi coś tam wypadło z tej paczki. Jakaś sztuczka, magiczka. Pff, nic, nic, nic jak do tej pory. Dani Alves przekonał mnie do jedzenia bananów. Pysznie naprawdę. Polecam. Teraz znowu pack opening. Jak to wyjdzie, ciepia padem przez okno, serio. Żartuję, bo jeszcze się coś trafi. Nie, dobra, już wiem, że się nic nie trafi. Niestety. Enkolo! Już takiego mamy. Ja sobie tutaj pójdę. I co tam mi się trafiło? Wow! Hangeland! Wow! Wow!
Co to za kraj? Nie wiem. Komory! <laughs> Ło panie, skąd jest z Komory? Jak to z Komory? Z gazowej? Chłopie, kaj ty mieszkasz, ty? Skąd ty jest? Szybko, szybko, wychodzę, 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 wychodzę! Jest! Mam tosta! Pyszny! To jest siła! Teraz! Teraz mnie o tym informują! Dobrze, że mam jeszcze sto pięćdziesiąt tysięcy! Ja pierdzielę, serce mi skacze, normalnie serce mi skacze, aż się obrócę, nie? Bo nie wierzę w to, nie wierzę w to. pięćdziesiąt tysięcy, dwanaście rzadkich świecących zawodników. Aż mnie głowa boli. Proszę, proszę! Dejcie mi niebieskiego! Jezus, a tam na pewno overall osiemdziesiąt maksymalnie. I, i... O, Eto, wow. No przynajmniej nie ma tak źle, w końcu jeden jakiś lepszy. Kciuki, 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 bo, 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 jak tam coś wpadnie, to ja pierdzielę, ty. No dawaj. To był prawie Messi, było tak blisko. Wow. sto tysięcy i nic. Coś się wydaje, że on będzie niebieski w, w lidze hiszpańskiej. No, szkoda, szkoda. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Był to poradnik, jak w dwadzieścia parę minut stracić prawie pół miliona coinsów. Kolejny Brazylijczyk, dobra, robię skład brazylijski. Jeszcze raz wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Mi nawet nie trzeba życzyć szczęścia w paczkach, ale ja wam życzę, niech wam się coś trafia, bo ja, ja jestem zgnity jakiś. Pff, nie mam szczęścia. <laughs> Dziękuję wam za obejrzenie jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć.